Wiemy to z poprzednich turniejów. Trzeci mecz rozgrywek grupowych to newralgiczny moment.
Jesteśmy na półmetku, już mniej więcej zarysowuje się końcowy układ tabeli.
Dziś zobaczymy, jak Indie grają przeciwko Accrington Stanley. Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Trener postawił na dość bezpieczne 4-4-2. Czym się charakteryzuje to ustawienie?
Jest elastyczne i pozwala wpłynąć na każdy sektor boiska, a obrońcy mają dobrą asekurację ze strony pomocników. Piętą achillesową mogą być kontrataki po skrzydłach.
Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Blisko już do bramki. Brown. Brown. Wygrany ten pojedynek 1 na 1. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Dobre podanie. Jest groźnie, może strzelać. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Ekspediuje piłkę głową na aut. Za szybko stracili. No, wychodzi na czystą pozycję. Może spróbować szczęścia. Aj, szkoda tej akcji. To mogło otworzyć nam wynik tego spotkania.
Bardzo dobra okazja, niestety zabrakło zimnej krwi przy wykończeniu.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Blisko pole karne. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Strzela! Zupełnie nieudany strzał. Niby mierzone uderzenie, ale sami państwo widzieli.
Bardzo słabo, technika jak u drwala, chociaż to też nie najlepsze porównanie, bo siły to tam też nie było.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Sędzia stosuje... Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki.
No niestety, prosto w mur. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Ma szansę dograć w pole karne. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. I po odbiorze strata piłki. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Dobra pozycja do oddania strzału. Klerk. Stracili piłkę. No, będzie gol? Wymiana podań między dwójką graczy. No, z tego miejsca można strzelać. Ale znakomicie. Może uderzać na bramkę. Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
No, już blisko pole karne. Gwizdek sędziego, faul. Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Blisko pole karne, może strzelać.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Strata, co zrobi przeciwnik? Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Koniec pierwszej połowy. Piłkarze udają się do szatni.
Arbiter rozpoczyna drugą połowę meczu trzeciej kolejki w tej grupie.
Ostatnie 45 minut pierwszej rundy tej fazy. Powoli zaczyna się walka o być albo nie być.
Blisko już do bramki. Pięknie go dostrzegł. Może zdecydować się na strzał. No, prosto w zawodnika z pola. Powinien dogrywać. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Zostawił za sobą trochę boiska. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Centra w pole karne, przepychanki. No, wypiąstkował w pole. No i mają rzut rożny. Trener wprowadza świeżego gracza. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Rozpoczynają kontratak. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Pokonuje z piłką kolejne metry. Oddaje strzał. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Akcja zatrzymana. Dobra pozycja do oddania strzału. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. No, może być groźnie. Strata w ataku. Może uderzać na bramkę.
No już blisko pole karne. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Klerk. Wymiana podań między dwójką graczy. Brown. Wychodzi na czystą pozycję. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Robi się niebezpiecznie. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę. Przeciwnicy przejmują piłkę. Zaraz może być remis. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
No i wracamy właściwie do początku. 1-1. Pozostało jeszcze 10 minut regulaminowego czasu gry. Już blisko pola karnego. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Za szybko stracili. Przejęcie, no i przepadła szansa na zdobycie gola dającego prowadzenie. Patrzę na sędziego, pokazuje grać dalej. No, prostopadłe podanie, będzie groźnie. Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Trener wprowadza świeżego gracza. Mecz powoli dobiega końca, pozostały 3 minuty. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Rozpoczynają ostatnią akcję meczu.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Kto wie, może ta akcja przyniesie im bramkę. No, strzela! Ależ wspaniale! To może być kluczowe dla tego meczu, jeśli wykorzystają ten rzut rożny. Wrzutka w pole karne.
Uderzenie dobrze zablokował. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Musi to wybić. Żadna z drużyn nie potrafiła udokumentować.